Znajdują się Państwo w sali, która otwiera wystawę. Poświęcona jest ona ruinom. Ruinom, czyli budynkom, które zostały zniszczone w trakcie wojny i które są jednym z najważniejszych takich obrazów, kiedy myślimy o historii dwudziestowiecznej stolicy. Nie da się właściwie pomyśleć miasta w XX wieku, Warszawy, bez połączenia go z tymi obrazami miasta zniszczonego, zniszczonego przez 6 lat wojny i okupacji niemieckiej. Ale ta sala wskazuje na to, że ruiny są nie tylko symbolem straty, ale także były w latach 40. elementem doświadczenia miasta, doświadczenia przez architektów, którzy wracali do miasta, przez artystów, którzy do tego miasta wracali. I te ruiny stały się dla nich tematem przedstawień w malarstwie, na mapach. I poprzez te przedstawienia twórcy mierzyli się z niewyobrażalną skalą tego zniszczenia. Państwo również teraz mierzą się z tymi ruinami, bo tak jak widać w centrum sali znajduje się szereg struktur, na których umieszczono oryginalne elementy fasad z pałaców przedwojennej Warszawy, takich jak Pałac Brühla czy Pałac Saski. Te pałace zostały zniszczone pod koniec II wojny światowej w trakcie akcji planowanego zniszczenia realizowanej przez niemiecką armię w Warszawie, ale ich fragmenty zachowały się do dzisiaj w kolekcji Muzeum Warszawy. I to właśnie stamtąd pochodzą te obiekty i to właśnie w tej formie istnieją dziś pałace przedwojennej Warszawy. Istnieją w kawałkach, w częściach. To jest ich oryginalna forma. Po lewej stronie sali widzą Państwo fragmenty i całość jednej dużej mapy, mapy zrealizowanej przez Biuro Odbudowy Stolicy, organizację założoną w styczniu 1945 roku, organizację zrzeszającą architektów, inżynierów, planistów, którzy mieli za zadanie zaprojektowanie nowej Warszawy, odbudowy Warszawy. I jednym z pierwszych zagadnień, którym się zajęli, była inwentaryzacja zniszczeń. To znaczy określenie, które budynki w Warszawie zostały zniszczone i w jakim stopniu i czy nadają się do odbudowy. I tak jak widzimy na mapie, w Warszawie budynków zostało zniszczonych bardzo dużo, to znaczy konkretnie całkowicie zrujnowanych zostało 9865 budynków, czyli około 58% całej zabudowy. Dodatkowo w znaczącym stopniu zdewastowane zostało 2873 obiekty, czyli około 17%, a w nieznacznym 4225. Ale co istotne, jak widzimy na mapie, zniszczenie w różnych miejscach wyglądało różnie. I tak na Pradze budynków zachowało się znacznie więcej niż w centrum miasta, a w centrum miasta wciąż więcej niż na przykład na Muranowie, który został zniszczony praktycznie w 100%.
I jednocześnie warto zwrócić uwagę, że różne stopnie zniszczenia pozwalały określić, co z danym budynkiem trzeba zrobić. Te zniszczone całkowicie musiały zostać doburzone, a te zniszczone w mniejszym stopniu mogły zostać odbudowane. Ruiny były także wiodącym motywem na dwóch wystawach, które otworzyły się w 1945 roku w Muzeum Narodowym, właściwie w ruinach Muzeum Narodowego. I w tych ruinach wystawiono przede wszystkim ekspozycję pod tytułem Warszawa oskarża. Ekspozycja była otwarta od 3 maja 1945 roku do 28 stycznia 1946 i cieszyła się ogromnym powodzeniem wśród publiczności. Odwiedziło ją ponad 435 tysięcy osób. I na tej wystawie obraz ruin, tak jak na materiałach towarzyszących wystawie, jak pocztówki, które zobaczą Państwo w sali i znaczki pocztowe, obraz ruin stał się oskarżeniem, a także dowodem w sprawie przeciwko niemieckiemu okupantowi. I właśnie te obrazy ruin, które były rozsyłane po świecie, sama wystawa podróżowała do Tokio, Moskwy, Londynu, Paryża czy Nowego Jorku, wskazywały na skalę zbrodni niemieckiego okupanta wobec polskiej kultury. Jednocześnie w tym czasie otworzyła się w Muzeum Narodowym wystawa Ruiny Warszawy, która miała zgoła inny charakter. Prace na niej pokazane miały na celu ukazanie tego momentu w historii Warszawy, to znaczy momentu, kiedy miasto jeszcze leżało w gruzach, a w którym odbudowa jeszcze się nie zaczęła. Pokazywano na niej prace m.in. Antoniego Suchanka, Tadeusza Kulisiewicza czy Teresy Roszkowskiej, które widzą Państwo w sali. I wokół tej wystawy narosło wiele kontrowersji. Kontrowersji związanych z tym, że artyści, którzy właśnie wzięli sobie za zadanie uwiecznienie ruin Warszawy, użyli do tego metod, które znali z malarstwa romantycznego, z malarstwa przeszłości. I na przykład akwarele Antoniego Suchanka, które pokazujemy tu na wystawie, oskarżono o zbytnią romantyzację ruin, które przecież nie były ruinami tradycyjnymi, ale ruinami wojny. Jeśli interesuje Państwa temat ruin, to bardzo zachęcam do zapoznania się z esejem Jarosława Trybusia, przedrukowanym w publikacji towarzyszącej wystawie, w którym autor wskazuje na historię ruin nie tylko w powojennej Warszawie, ale także w przedwojennym mieście i jego historii.